No siema, dzisiaj wam pokażę, jak sobie zbindować me i do. Poradnik przydatny jak i dla roleplayowców, jak i dla bojówkarzy. Więc pierwsze, co robimy, odpalamy sobie naszą konsolę pod przyciskiem F8 i wpisujemy bind, potem wpisujemy keyboard, następnie otwieramy nawias i tutaj wpisujemy przycisk, który chcemy zbindować. W moim przypadku to będzie G i zamykamy nawias i potem wpisujemy komendę, którą chcemy zbindować. Oczywiście bez ukośnika, czyli jak chcemy zbindować ukośnik me, no to wpisujemy me. I na przykład otrzepuję delikwenta i zabiera fanty. I to jest nasza komenda, po czym klikamy Enter. No i jak zamkniemy konsolę, klikając teraz przycisk G lub ten, który tam wcześniej napisaliśmy, wykona nam komendę, którą zbindowaliśmy. Jeśli chcemy zbindować kilka komend do jednego przycisku, na przykład me otrzepuje delikwenta i zabiera fanty i do tego napiszemy jeszcze do, czy widzi wszystko. No to komenda nam dużo się nie zmienia. Bind keyboard, ten sam przycisk, żebyśmy dwie komendy naraz wykonali i wpisujemy do, czy widzi wszystko. Znak zapytania i zamykamy nawias. Klikamy Enter. I teraz pod G jak klikniemy, ja skliruję czat. Jak klikniemy G, to wyświetlą nam się dwie komendy naraz. Co jeśli nie chcemy już mieć binda na tym przycisku? No to wpisujemy unbind, czyli odbindujemy keyboard i w nawiasie tutaj wpisujemy klawisz, który chcemy wyczyścić ze wszystkich komend. No to w moim przypadku to będzie G. Klikamy Enter. No i teraz jak klikam G, nic się już nie dzieje. Mam nadzieję, że poradnik przydatny i dzięki za oglądanie. Wpadajcie na Discorda w opisie, jak jesteście szefy i chcecie pograć. No i elko.